Cześć, z tej strony Lunar, kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy nową postacią, jaką ostatnio zrobiłem. Skamieniały kaktus się nazywa i nim sobie dzisiaj zagra. Naciśnij przycisk strzału, gdy pociski są w powietrzu, aby wywołać ogromną eksplozję. Okej, ciekawy kaktus. Strzelam i co? Aha, czyli jak strzelam, to po prostu... Czy to jest ta eksplozja? Czy jak strzelam, to coś, czym ja strzelam, może wybuchnąć po prostu. Jak drugi raz nacisnę. Chodźmy sobie tutaj, bo tutaj mamy coś takiego. Statystyki groszkostrzelców. 10. poziom. Awansuje to. I co? O, i za taki awans dostaję 20... A, dobra, to już wiem. To już... 20 tysięcy dostaję za taki awans. Okej, bo my chyba... No, gruszkostrzelca już tak... A to w sumie teraz, dobra. I teraz jaki to ma poziom? Specjalista. Dobra, o, chodźmy sobie przetestować tego kaktusa. Tylko to już, chodźmy na... Chodźmy tutaj, do portalu gry wieloosobowej. Dobra. Włączamy bitwę o teren. Tam sublimacja, widziałem, że dużo osób gra i chyba tryb mieszany też dużo osób nawet gra. Jakbyście chcieli, żebym to zagrał, to te inne tryby to możecie napisać. A my teraz nasiona czasu, noc. No okej. Okay. I co mi to? Dobra, kaktusika wybieramy. Dobra, idziemy. Musimy obronić. O, ale dużo już przejęli, a mało czasu zostało. No, ktoś też gra tym kaktusem.
No, bicie. Aha, bo właśnie muszę przytrzymać i poczekać, ta postać nie jest łatwa, powiedzmy, do zagrania. Ciężko się nią będzie chyba grać. Musisz nacisnąć i poczekać, bo pokonał mnie ktoś. Bo inaczej zginiesz. Tą postacią idziemy. No, ten też ma tą postać, co ja. Z jakimś kapeluszem. Muszę strzelić, przytrzymać i... Nie, czy to... Co to jest? To jest snajper, czy co? Bo kaktusy są ogólnie, to są snajperzy, nie? Ty, ale dużo bije na strzał 1, 45, ale to... Trzeba wyczekać na pewno. Nie można tak szybko strzelać, bo za szybko to wybuchnie ta bomba i co wtedy? A bardziej to jajko, a nie bomba. A co my tutaj mamy? A nic ciekawego. No i to już jest przegrana. No ja nie mogę nic zrobić, bo dużo strzelam, ale to też jest taka postać bardziej... No niby kaktus, więc snajper, ale bardziej jest na blisko. Na pewno jest to ciekawa postać. Bo trzeba dwa razy nacisnąć, żeby coś zadziałało. Nie tak jak z tym jednym kaktusem, co ostatnio testowaliśmy, że... Nefrytowy to był jakiś tam kaktus chyba ostatnio, jak dobrze mówię, testowaliśmy. Możecie sobie zawsze filmik zobaczyć. Nefrytowy kaktus był fajny. Chyba wtedy graliśmy na... No nie pamiętam, czy na bitwie o teren, czy o... Czy z tym statkiem. No nie, to nie jest moja ulubiona postać, na pewno. A, jeszcze do lawy wpadłem. Zapomniałem, że to jest lawa. To nie jest moja ulubiona postać, na pewno. Może trzeba czekać, aż ten strzał coś zrobi. Okej, idziemy. Jeszcze trzeba w dobrym momencie wybuchnąć. Bo inaczej to ten wybuch nic nie robi. Trzeba w odpowiednim momencie. No teraz jak na przykład to zrobiłem. A, ale pokonał mnie. Dobra, idziemy dalej. Szybko odradzamy się. I lecimy się bić. Tym może... Mogę tym? Mogę. Siła lotu, lecimy na nich. Strzelamy, strzelamy. A, już strzelili mnie. Jak mam tam dojść tędy?
Kurde, nie trafiłem go, a jeszcze raz bym go trafił i by zginął. No cóż, ktoś inny mnie pokonał. Szybko, szybko, od razu my się idziemy walczyć. Tu nie mogę, okej. No nie podoba mi się za bardzo ten kaktus. A, bo właśnie to jest tak, jak strzelasz szybko, to jakby szybko dwa razy naciskasz, a tym kaktusem się tak nie da. Nim inaczej się trochę gra. Powiedzmy. Pokonali mnie. Ale chciałem chociaż te miny gdzieś tam rozstawiać. Dobra, idziemy tam od razu szybciutko. Tak, ktoś na górze jest. Trafię go? Nie. Nie, nie trafię. No właśnie, muszę sobie wyłączyć i no i przejmą. No ale no... No na blisko to na pewno można tak tym wybuchem robić, nie? Ale tak na daleko to jest słabe po prostu. Okej, idziemy tutaj, czego trzeba pokonać, bijcie go. Bijcie ich, proszę was. Nie mogę tak strzelać szybko, muszę poczekać, aż to doleci i później wybuchnie, to... Już przejęli? Ta, przejęli. Czy pokonania? Nie. Żeby tą postacią, żeby kaktusem by trzeba wyczekać, to jest ciężkie. Bo on powinien szybko strzelać jak kaktus, to jest snajper bardziej. Niż postać na blisko, która musi wybuchnąć jeszcze tą bombę, bo jak jest blisko kogoś, to może szybko strzelić i wybuchnąć i wtedy to ta eksplozja robi obrażenia. Ale kaktus na blisko, no to tak średni pomysł. By kaktusa na blisko brać. Ten pokonany. No, mówię, kaktusa jeszcze na przykład na naukowca. Jeszcze ten zoolog naukowiec. Chyba nagrywałem też z niego, też możecie... Zoolog naukowiec, tak?
No, było coś takiego jak zoolog naukowiec, tak, było coś. To nie wiem, było coś takiego i on strzelał na blisko. On był na przykład lepszy od czegoś takiego. I też strzela na blisko, tak jak właśnie tym zoologiem. No nie wiem, no. Mi się od razu mogę powiedzieć, że o wiele bardziej zombiaki podobają. No, tego pokonałem na przykład. No bo jak jest na blisko, to to dobrze działa, ale jak jest na daleko ten kaktus, a że kaktus są snajperami, to źle wpływa na niego. Dobra, lecę tym, bo jedynie tym może coś zrobię. Co to jest za mapa? Tam jakieś pustynia. Tutaj mogę wylecieć? Nie mogę. Dobra, ty tutaj giniesz. Dobra, nie, jeszcze żyję. Pokonany. Te małe zombiaczki nie pokonam, bo ktoś inny we mnie strzela. No chodźcie tu. No nie, no zwykłe te przejmują. Najzwyklejsze. No nie no, żeby tym wymierzyć i jeszcze trafić ten strzał, to jest ciężko, żeby eksplodował. Tak na blisko to dobrze działa ten kaktus. No i też długo przeładowuje strzał. No i w takiej sytuacji, co ja mam zrobić? No, mogę tu miny dać, mogę dać coś takiego. No już nie trafiłem w niego. Ktoś mnie uleczy? Nie, nikt mnie nie uleczy. Ile mam? 6 pokonań. Kaktus to jest na blisko, można go tak nazwać. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Kto wymyślił tak? Ja... Skupić się nad tą postacią. Kto wymyślił kaktusa, który jest na blisko? Przecież kaktus powinien być na daleko. Kto to wymyślił? No muszę na blisko strzelać kaktusem, no wspaniale. Na daleko też coś tam... Też coś tam trafię czasami.
A jak jest tak z bardziej daleka, jakby jest o wiele większa odległość, to już jest źle. Idziemy teraz tutaj. Hop, hop. I postawimy jakieś bomby od razu. Ktoś wszedł i wybuchł. Tutaj jedna, tu druga. I tu możemy jeszcze jedną postawić. Skąd oni idą? Z prawej. No nie, no to tym trzeba przymierzyć tak bardzo dobrze, żeby jeszcze to wybuchło w idealnym momencie. Już, a spróbuję może tym po prostu podlecieć gdzieś. Może to będzie prostsze. Bijemy ich. Po pierwsze muszę trafić, oni mnie szybciej trafili. Okej. Gdzie oni są? Tutaj, dobry. Dobry dzień. 45 zadaję. A wybuchem 32. Uleczy mnie? Ktoś uleczy. Okej, okej, szybko, szybko. Nie, no nie strzelajcie. Znowu we mnie. Dobra, idziemy, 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 biegniemy. Szybko, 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 szybko biegnąć trzeba. Kaktus jest kamienny i jest wolniejszy trochę. Teraz tego chodź. Idziemy po impa. Nie da się iść po... Jest imp blisko. Teraz mu coś zrobię na pewno. Chodź tu. Aj, nie pokonałem. Szkoda. Na blisko też. No nie, no kaktusy na blisko to jest dla mnie nieporozumienie. A tym trafiać ten wybuch, żeby trafił, to trzeba... Chciałem takim snajperem, że to... 21, okej. Dobra, wybuch. No nie, no to trzeba... To zadaje duże obrażenia, racja, zadaje bardzo duże. Po 40, 32 i szybko strzela. Ale kaktusy, to jest kaktus. To nie powinien być na daleko. Znaczy na blisko, a jest na blisko, a powinien być na daleko, jak to kaktus. Dobra, podchodzimy i strzelamy. No i tak... No właśnie, no i tak na blisko zrobiłem więcej niż na daleko. Bo na daleko to nic się nie da zrobić. To już pirat jest lepszy. Jakąś zieloną papugę ma, to tego pirata chyba jeszcze nie testowałem.
Testowałem pirata z działkiem i chyba ten kaktus jest taki sam. Chyba to jak z tym działkiem, czyli też trzeba czekać, może strzał wybuchnąć jego, ale bardziej się opłaca na blisko. Pokonany? Nie. A, zostałem. Chyba asysta wpadła. Trzeci level wbity na kaktusie. Jej, fajnie. Super. Naprawdę się cieszę. Minutę musimy jeszcze przetrwać. No i ja nie pomogę. Ja w tym niestety nie pomogę. Bo zanim ja tym kaktusem co... Nie strzelajcie we mnie. Nie. No dobra, kolejna mapka już to przejęli ten punkt. 3, 2, 1. Wiedziałem, że przejęli. No i co, no i muszę tym kaktusem na blisko po prostu. Ma 150 HP. HP ma sporo. Jak tak kaktusa, oczywiście. No w sumie to jest kamienny? Nie, nie kamienny. No, dobra, nieważne. Idziemy na blisko postrzelać w zombiaki jakieś. Dobra, tutaj jakieś triki. Dobra, pokażcie się tutaj zombiaczki. Dobra, chodź, chodź, postrzelamy w ciebie. Niby na daleko teraz, a na blisko się bardziej opłaca. Mówiłem. Mówiłem. No strzelają we mnie na daleko, no ze snajperami nie ma sensu. To nie ma sensu, mi się nie podoba. Mi się naprawdę nie podoba. Bo trzeba na blisko podejść, a no na blisko to tak średnio. Mogłem inny tryb wziąć. Na przykład sublinację. Taki trybek, co mogłem wziąć. Mogę go na suburbinacji to się chyba nazywało. Jakoś takoś. Bardziej w tę stronę coś. To możecie napisać. Ja przetestuję, jak nie zginę. Nie no. Ale czy jest sens? Czy taką postacią jest sens? Nie no, może na subrinacji, bo to jest na blisko punkty jakby, więc może tam by był dobry, no ja nie mówię, że na pewno, ale napiszcie komentarz i jak będą komentarze, żebym nagrał, to nagram go jeszcze na subrinacji. On na blisko na pewno będzie lepszy niż na teraz, gdzie muszę, no, się starać. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żebyśmy to wygrali. Bo ja który jest? No ja coś tam pokonałem, ale więcej pokonań to wiadomo, jest bardziej z bliska pewnie. No tą postacią trzeba tak jakby celować strasznie, że to się nie klei na snajpera, no.
Na przykład taki pirat. On jest też na daleko. Ale też ma taką właśnie jedną postać, która nie wiadomo po co, ale jest na blisko. No pirat, co jest na daleko, zrobili na blisko go, no polecam. No już zniszczyli, no i co teraz? Co teraz zrobisz? Pokonam go? Nie, na pewno nie. A ja mówię, nawet... No nie, no nie, nie strzelaj. Ja nawet mogę... No to tych już nie pokonałem. A ja nawet mogę super mózga na blisko pokonać, a tak to nawet na daleko to nawet impa. Ciężko jest. To coś oznacza, że postać jest na blisko, a nie na daleko. Tutaj hop, skoczymy tutaj, tutaj, tutaj. I idziemy do nich. Idziemy do nich, po nich. Żeby nie... O nie, ten już tutaj gdzieś leci. Trafiłem, strzeliłem. Strzeliłem i trafiłem. Jeszcze chodźmy tu, chodźmy, nie. Chodź tu. Zginie, zginie, zginie. Nie zginął. Żyje jeszcze. Pokonany? Tak, pokonałem go, udało się. W końcu mu coś zrobiłem. Czyli to znaczy, że jak pokonałem super mózga, to znaczy, że taki kaktus jest na blisko lepszy od super mózga? Coś w tym jest. Nie wiem, idę tu, tutaj, tutaj i strzelam. I nie trafiam. A teraz tu. Trafiłem. Trafiłem. Udało się. Teraz muszę uciekać. Bo zaraz zginę. Bo ten do mnie strzela, jeszcze mnie gdzieś w kosmos wywalił. Super. Flokusal Daniel. Już ósmy raz mnie pokonał. No to nie ma sensu, ten kaktus jest słaby. Co to jest za przepaść tutaj? Jest jakiś zamek. Dobra, pyk, strzelam, strzelam, trafiam, pokonany. No na przykład ten kaktus, co tutaj jest, on jest na przykład lepszy na daleko niż to coś, co jest na blisko. Dlatego pokonali, bardzo dobrze. On mnie pokonał. Aj, aj, dobra, tarcza, tarcza, szybko. Nie udało się. No cóż, trudno. Dobra, szybko. Pojaw się teraz i idziemy ich pokonać. Tam jest imp, okej, dobra, dobra. Teraz tu, hop, raz, jedno, drugie uderzenie. Pokonam go kiedyś czy nie? Pada? No nie, jeszcze ten tu przyszedł naukowiec. A na blisko dam radę. No niestety nie tym razem.
Dobra, o nie, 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 ja chcę kaktusikiem nowym grać. No, już tutaj jestem. Może w 2 minuty, nie no, zdążą na pewno. O, ja lecę tam do nich, a oni lecą tam, do nas. Żeby nas powstrzymać. Dobra, i... Dobra, pokonam go? Nie. Nie pokonam. Dobra, dobra, a, no i co? I pokonany, no wiadomo. Na daleko. Na blisko ten kaktus jest do... O, jeszcze mnie w powietrzu zaszczelili, no cóż. Na blisko ten kaktus. Nie na daleko. Jak ja myślę o kaktusie, to od razu, że na daleko. Na blisko ten kaktus jest dobry. Lecz na daleko to jest beznadziejny. No niestety. Taka prawda. A, trzeba jeszcze tu. No i pokonany, no pokonany został, ale to na blisko. A nie na daleko. No na daleko to tą postacią. To nikogo nie pokonam. A tak ściąg mam mało pokonań. 18 tylko, niestety. No bywa tak czasem. Chodź tu. Pokonam cię. Ale na blisko, na blisko, na blisko, na blisko zginiesz. Dobra, zginął, leży, bardzo dobrze. I lecimy teraz tym. Nie, chodź tutaj. Giniesz, naukowiec. Albo jednak mój ten zginie. No cóż. Wydłużony czas, a czemu? Czemu żeście im czas wydłużyli? No dobra, zginiesz, zginiesz, pokonam cię. No nie, udało się niestety. No cóż, bywa. Okej, bywa tak. Uuu, ale wysadziłem kogoś miną, bardzo dobrze. O nie, zombie opuścili most spowodzony i wydłużony czas jeszcze, no nie. Tak, to nie ugram tego, no. Tak to niestety nie wyjdzie. Chodź tu, tego jeszcze pokona. Już sam się pokonał. Teraz tego pokonam. Chodź tu. Na blisko kaktusem. Kaktus na blisko pokona wszystkich. No i pokonany. Oj. No i padłem. No cóż. Dobra, odradzamy się i szybko lecimy na obronić punkt. Znaczy teraz nie punkt, tylko tego buta, żeby nie wyważyli bramy oczywiście do... Co to jest to jest zamek róży? O! Dobra, chodź tu gościu, gościu, ja ciebie przecież No, wyrzuciło mnie. No cóż, trudno, czasami takie rzeczy się dzieją. Nie. Dobra. Nie no, ale... Jezu, to jest jakoś głośno mam tą grę. Nie, możecie napisać, jak ten kaktus wam się podoba. To jest fajne, bo już nie zagramy, bo mnie musiało wyrzucić oczywiście. I powiem tak, kaktus, jak na kaktusa to to jest beznadziejne, bo... No jeszcze mnie do gry nie wczyta. No cóż, trudno. Ale było fajnie na pewno. Kaktus mi się wydaje, że jest bardziej na blisko niż na daleko. A że to jest kaktus, to na daleko bardziej powinien być. Ale możecie napisać, czy wam się podoba. Jak się wam podoba ten kaktusik, to zagram jeszcze na innych trybach. A w tym odcinku, no niestety z ostatniej gry mnie wywaliło, więc... Ale raczej tak czy siak byśmy przegrali. Więc nie widziałem, ale... Możecie napisać, czy wam się ten kaktus podobał, bo był taki... Mi się wydaje, że taki sobie. No dobrze, w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.